Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, z tej strony Tomasz Problem. Dzisiaj będzie seria taka, czasem będę sobie nagrywał z MorenKrolem, ogólnie on tu sobie siedzi, piątka. Twoja wina. Dobra. Jakby co, my tu sobie żyjemy, ja będę mieć mały render distance, bo mi niepotrzebny. Ogólnie będziemy sobie tutaj taką robić miniserię, taką, wiecie, takie luźne gierki. Wezmę sobie trochę większy. Widzowie, słuchajcie, włączę, słuchajcie, będziecie widzieć piękną rzecz. Proszę. Cicho. O nie, Minecraft Dragon, dobra, gotowe. I na których pół ekranu. Ej, nie, ludzie, wy to widzicie, jakie to jest głupie, to są najgorsze shadery, na jakich grałem. Bo widzicie, że... Dobra, widzowie, słuchajcie, ja nie będę jakby co na tym grać. Wyłączam sobie je, bo po prostu trochę mi laguje. Wyłączam shaderki. Dobra, jesteśmy bez. Przepalmy. Ja zaraz... MorenKrol, słuchaj. Słuchaj mnie, MorenKrol. Ja robię sobie 10 053 kilofy, bo mi są potrzebne. Nie mieliśmy nawet diamentów. Ale to nie było nagrywane. MorenKrol, a kto? To nie było nagrane. Dobra, ja idę sobie... Jeju, no czemu zawsze mi się jakaś reklama włącza, jak nagrywam na yt? Jeju! O, znalazłem żelazko, dobra. Jeju, kurde. MorenKrol, masz jakieś... MorenKrol, słuchaj mnie! Gadasz, aby i gadasz, słuchaj. Masz jakieś pochodnie? To weź ty... No, mam parę tego, to sobie stworzę parę pochodni. To bardzo daleko! Ja sobie tworzę 12 pochodni, mam już 16, spoko. Znaczy, matko, 14. I ja sobie kopię dół do bedrocka. I jakbyś mógł trochę jedzonka zdobyć. Wiem, że ci kazałem tego nie robić, ale farmę zrób.
Jaki masz kilofik? Ja mam dwa kamienne. Nie, nie mamy dziury w dachu. Ale nie jesteś w naszym domu. No właśnie, więc... Dobra, nie wiem, o co ci chodzi. W każdym razie ja sobie kopię taki... What? MorenKrol, znalazłem cave'y! Ale ja mam takie duże. W sensie to jest taki kanion. Wiesz jakie? Tu jest dużo węgla. No chodź do niego, no czy mi nie wierzysz, że tu są? Gościu! Ale wszystko co tu jest moje, spadaj stąd. MorenKrol, spadaj stąd, bo ja umiem bić się nad lawą. Znaczy, może ty chcesz się bić nad lawą? Nie no, żartuję. A możesz stąd wyjść? Bo ja muszę tam zejść niżej. Po żelazo, bo tam było. Mam nadzieję, że się nie zabiję. Ja tą lawę sobie zabuduję, żeby jej tu nie było. Dobra, MorenKrol, jakby co, jesteśmy bezpieczni, lawy już tu nie ma. Nie masz pochodni? Mówiłem, wychódź. Ja mam 12 pochodni i kopię sobie żelazo właśnie. Zrobię dwa żelaza i słabizna. O, tam jeszcze na dole z tego co widzę jest. Są pająki u nas. Masz parę tych i tam idź. Masz. Ja ci dam trochę bloków, że... Patrz, ja ci dam wszystkie moje bloki, żebyś mógł się podbudować. Dam ci nawet wełnę i jeszcze na drzwiach się podbuduj. Jak chcesz, to tam idź. Mogę ci jeszcze dać trochę bruku. MorenKrol, czekaj, ja ci bruk jeszcze dam, bo ja mam go dużo tu nawet. Super cię wpędziłem, nie? O, masz złoto. <laughs> Ludzie, widzicie to? <laughs> Czemu ty się nie podbudowałeś? A no właściwie nieważne. <clears throat> Dobra, to ja sobie wykopię te rzeczy, które tu znalazłem, bo tu jest dużo żelaza bardzo. Fajnie nam się świat wygenerował. I panie MorenKrollu, ciesz się pan, że w ogóle to znalazłem, a ty żyjesz? Nie, nie, ale tak się po prostu pytam. O, ej ty, mam tu kopalnię dużo nawet. Siema ziomy. O, pa! Moren, mam tu spawner potworów.
Słuchaj, mam tu spawner creeperów! A! MorenKrol, no pomóż! No to przecież dałem ci bloki. A co tu jest? Dobra, żartowałem, jakby co, nic nie mam, ale zarazem nie wiem, jak wyjść. Mam jakieś jedzonko? Mam, dobra, spoko jest. No to ja sobie zjem. Mam nadzieję, że nic mi się nie zespałni. Czekaj, tamten, dobra. Ten teraz, ej ty. Teraz akurat średnio wiem, jak stąd wyjść. Chyba tamtędy? Tamtędy, dobra. Bo tu pamiętam, kopałem żelazko. Przed sekundą. A, to spoko, pewnie łuk na wykończenie, tak? A mięso jest jeść jedzonko. Dobra, MorenKrol, słuchaj pan, ja do ciebie zaraz tam pójdę. Oczywiście nie teraz, tylko za chwilę. A jesteś bardzo zły, że cię tam wysłałem? To ja byłem debilem, że cię posłuchałem. Nie, w sensie, że ty byś tak powiedział. Że ty jesteś debilem, bo mnie posłuchałeś. No nie mogę wykopać bloku, muszę go 5 razy kopać, żeby się wykopał, no. Jest, dobra. MorenKrol, prawie spadłem do lawy, ale nieważne. Dobra, słuchaj, ja wychodzę stąd. Ty sobie radź jak chcesz, mnie to nie obchodzi. Znaczy obchodzi, ale musisz jakoś sam wyjść, bo ja nie mam bloków. Mam aby 21 kobla. Ja sobie jeszcze chwilę pozwiedzam i wracam, ok? O, tam jest jeszcze kopalnia duża, to ja tam się podbuduję i tam pójdę. Bo, łojeju, kurde, nie mam pochodni żadnych jak na złość. A tam jest lawa, dobra, to ja sobie zrobię sobie jakieś pochodnie w domu. Jeju! Dobra, spadłem, ale żyję. Straciłem aby półtora serduszka. Ja wracam do domu, zrobię sobie pochodnie, jakieś torcze i tam idę, ok? Tam może w tle będzie Discorda słychać, sorry za to, ale niestety. Już nie będę go wyłączał, bo będę musiał niestety trzeci raz nagrywać odcinek. Czwarty właściwie. Tak, jeszcze Roblox nagrywaliśmy 2 razy. Siódmy raz będę musiał odcinek nagrywać, no. Bo wtedy by się ujawniła prawdziwa tożsamość MorenKrola. Dobra, wykopałem sobie. Łajeju, no spoko. Dobrze, że... Dobra, żyję. A co u ciebie? Normalny?
Oj. Naprawdę żelazo masz? Dobra, pyk. No, pyk, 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 pyk. MorenKrol, mamy stak pochodni, ale za to nie mamy żadnych. O, no tak, miałem sobie jeszcze zrobić mieczyk przecież. Ojeju, naprawdę. Sorry, że tak się słabo podniecam, ale to nie jest nic nadzwyczajnego. Ja tu sobie przepalę nasze żelazo. Dobra, niech się pali, a ja sobie stworzyłem kilo, a właściwie sobie najpierw jedzonko przepalę. Jedzonko ważniejsze. W sensie dla mnie. A ja sobie ubijam owieczki. Niedługo ogólnie kończę ten odcinek, dzisiaj nie będzie taki długi, niestety, sorry, bo niestety, wiecie, lekcje i te sprawy, nie? Owieczki ubite. Mamy baraniny 23, no spoko, niezły drop. Jak tyle było owiec. No dobra, to ja sobie to przepalę. No spoko, nie mamy nic w piecyku do przepalania. Ewentualnie patyki mamy do przerobienia. O MorenKrol mam właściwie... Kurde, czemu ja nie mam przycisku, który zatrzymuje nagrywanie, bo bym zatrzymał. Mógłbyś wyjść i wejść na serwer? Mógłbyś wyjść i wejść na serwer? Żeby się przespać. Jeju, ty nie wiesz, ile ja mam tego żelaza. Mam 32, nie no, mam 15 żelaza. A jaki on jest z tym Mossy Stone'em? Ale na niektórych spawnerach jest Mossy Stone taki. Jeju, no znowu upadłem i nie mam teraz nawet jak wyjść. Kto mi tu dwa zombiaczki przyprowadził? Właściwie 10 zombiaczków, dobra. MorenKrol, ostatecznie oznajmiam, że stąd nie wyjdziesz. Bo tu jest tyle zombiaków. W sensie ich się tutaj dużo nawet kampi.
Jak ty tam wyszedłeś na górę? Brawo! Osiągnięcie odblokowane. Ty, ale tu w naszym klasycznym wejściu jest tyle tych <laughs> Ja właśnie szedłem tam, tylko ja sobie idę po górnej granicy. <laughs> Jakby to jestem nad tobą i patrzę, co ty tam odwalasz. No spoko, spoko. Jeju. Ludzie, zostawcie łapkę w górę pod filmem. Takiej beki nie zobaczycie nigdzie indziej. Ewentualnie gdzieś tam. A żyjesz w ogóle? Bo ja tam zabudowałem ci głowę jakby co. W sensie zabudowałem ci blok nad głową. I marnuję właśnie bloki, bo się buduję. Haj, pan las, ja mam dla siebie aby jedno. Ja mam aby dla siebie jedno jedzonko, bo ja buduję. O, jest żelazko, albo jednak nie ma żelazka, ale będzie obsydianu. Ojejciu, źle wyliczyłem, no co za niepokój. Co ja gadam w ogóle? Skopię sobie trochę tego kobla, znaczy wiadomo, o co chodzi. Stonka sobie trochę zjadę, żebym miał czym budować się dalej. Dobra, tyle wystarczy. 13, w sensie na krótką podróż. Pyk, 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 dobra. Bum, bum. Jeju! Jeju, ty! Nie umieram! Umarłem! Sam nie ogarniam, o co chodzi. W ogóle czemu ja mam po polsku? Paliłem! Kurde, muszę iść do tej naszej dziury. Czemu ja się palę? I co, ja będę się tak cały czas palił? Jestem! Mam jeszcze... Aha, dobra. To ja schodzę do kopalni po swoje itemy. Wiem, że one się spaliły najpewniej, ale jest szansa 1%, że nie. Moda? MorenKrol, żadne itemy nie zostały. No znowu mi we mnie strzelił, no co za paruwa! Ej, w ogóle, czemu ja mam po polsku mam polską wersję gry? W sensie, zmieniłem sobie język na polski.
Ale ja nie mam uprawnień. W ogóle czemu ja nie mam? No! Kurna! Dobra, czeka mnie kopanie spawna ręką. MorenKrol, wiesz, że ja straciłem ponad 60 pochodni? I nawet jedna baranina się nie przetopiła, no. I straciłem 18 żelaza. A ja miałem 18 w ekwipunku. Dobra, widzowie, to jest na tyle. Niestety musimy kończyć. Dobra, żegnam się z wami i siema!